Dzień dobry, nazywam się Grażyna, też jestem seniorką. Przyjechałam z grupą seniorów do Norwegii zobaczyć, jak działa tutaj ten system. No, jestem zachwycona po prostu. W jednym dniu byliśmy w domu seniora, który bardzo zachwycił mnie swoją działalnością. Widziałam, że seniorzy są tam szczęśliwi, przychodzą do nich wolontariusze, wychodzą na spacery, mają rehabilitację. W następnym dniu odwiedziliśmy szkołę ogólnokształcącą. Zachwyciły mnie zatrudnieni ludzie w tym, którzy pomagają młodzieży w ich problemach, pytają o ich problemy, pytają, jak im pomóc. No i przede wszystkim szkoła jest bardzo otwarta. Przede wszystkim zachwyciła mnie, że w szkole edukują młodzież, jak pomagać seniorom. W sumie wyjazd był wspaniały, poznałam bardzo wiele zabytków stolicy Norwegii. Dziękuję za możliwość skorzystania z takiego wyjazdu.